Witam, witam moi drodzy. Wszędobylska samochwała jest nadal w Czechach. 2 dni miałam wyjęte z życiorysu. No ale już ten trzeci dzień to trzeba by było znowu coś pozwiedzać. I jesteśmy w Kutnej Horze w Czechach i obejrzymy sobie w tej chwili klasztor Najświętszej Marii Panny. Zaraz podejdziemy bliżej. O, tu jest Muzeum Tobacco, a tutaj mamy klasztor, bo najpierw, żeby sobie, bo chcieliśmy w tej Kutnej Horze zobaczyć sobie tą kaplicę czaszek, bo Kutna Hora właśnie z tego słynie, ale trzeba zakupić bilety. Tam są kasy, gdzie widać, tam taki czerwony dach. Tam jest całe info i tam są kasy. Trzeba zakupić bilety i wejść sobie najpierw tutaj do tego klasztoru, a dopiero później przejść do tej kaplicy czaszek. Tam przy tej kaplicy jest też cmentarz taki. O, właśnie wycieczka chyba jakaś wyszła. A my sobie teraz wejdziemy właśnie tutaj.
Tak to jsem vás to asi zase zapomněla.
O, katedra chyba Wniebowzięcia Marii Panny. Chyba tak to trzeba tłumaczyć. No i sobie obejrzymy, moi drodzy, wnętrze. No to oglądamy, moi drodzy, co my tutaj mamy pięknego.
To też jest w jakimś remoncie, renowacja. A tutaj mamy takie stare jakieś pomniki, postumenty, o, tam też. Wszystko jest zebrane w jednym miejscu. Sobie obejrzymy. Ale zobaczcie, jak pięknie wyrzeźbione ławki. Spójrzcie, pięknie. Zobaczcie. Pięknie w drzewie rzeźbione. Wszystkie. A my sobie podejdziemy. Tam jest jakaś boczna nawa.
Wincenty Martyris. Jakoś tak. Jakoś tak. Tutaj sobie zobaczymy, jak wygląda ołtarz, bo tam wejdę za, bo tam są jakieś też piękne obrazy. Tam są organy. Z boku, nie jak zwykle z tyłu przy wyjściu, tylko tu są organy z boku. Jak się wejdzie do klasztoru, to po prawej stronie przy samym bez mała ołtarzu są organy. Pierwsze się spotykam z tym, żeby organy były z boku. No ale po to podróżuję, żeby się czegoś uczyć, nie? Tak wygląda ołtarz, a tu są właśnie te piękne obrazy za ołtarzem. <clears throat> Piękne, zobaczcie. I kolejne.
No i tu już będziemy powoli wychodzić. Tam jeszcze gdzieś można wejść po schodach. Tam widziałam, że państwo wchodzili. O, tutaj można wejść tam po schodach wysoko, wysoko. I można z góry zobaczyć, jak to wygląda. No nie wiem, czy dam radę wejść. A tam, gdzie ten krzyż, o widzicie, tam państwo, ktoś sobie tam wygląda, spróbuję wejść. No może dam radę. O, weszłam, moi drodzy. Tu właśnie, gdzie jest Chrystus ukrzyżowany, tu gdzie wam pokazywałam. Taki jest widok z góry na dół, ale tam jeszcze coś jest, więc chcę zobaczyć. Jest o, jakieś zejścia, lochy. Mam nadzieję, że nie spadłem. Jak się to wszystko rusza. Tutaj jakieś kopuły. Wlazłam, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłam. Ale chyba wolno tu wejść. Nie było zamknięte, więc chyba można. No. Taka ciekawostka. Tutaj można sobie usiąść. Są jakieś... Wszystko skrzypi. Jestem na dachu.
O, jest okno. Tu są jakieś drzwi, jest jakieś wejście. Zobaczymy. A i z góry widzimy wszystko pięknie. Zobaczcie. Ale tutaj przez te witraże nic nie widać. Tylko taki kawałeczek. No to ja będę się zbierać do wyjścia. Pokazałam wam, co można zobaczyć. Ups, z góry. A teraz będę wracać. To są jakieś takie kopuły, widzicie, jak to wygląda? Te kopuły, które tak widać z dołu, to tu widać to, jak to wygląda, ale od drugiej strony. I już wychodzę. A tutaj schodzimy. Teraz po takich schodkach krętych. O. Musimy zejść teraz na dół. No i jeszcze przy okazji można tutaj coś zobaczyć. Proszę. Tak wygląda jeszcze. Z góry po przeciwnej stronie też są schody kręte, jak widzicie. A my schodzimy już tutaj. Tup, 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 tup. Moje buciki sprawdzają się nawet, nie powiem. A idziemy. I już jesteśmy w dole.
I pokazuję, co jest dalej. Tu jest jeszcze jakaś monstrancja. O, wejdę. Jest to pieta. A tutaj mamy takie... Chyba jest monstrancja. A tutaj mamy jakieś pismo średniowieczne. Nie już.
Это, конечно же, дароносица.
Piękne drewniane konfesjonały. Stare. Pięknie rzeźbione wszystko. Tutaj mamy jakieś stare obrazy. Po jednej. I tutaj po drugiej stronie. Tak jakby cała droga krzyżowa. Ale nie wszystkie są obrazy właśnie z tej drogi krzyżowej. Chyba po drugiej stronie też są. Także przedstawia całą drogę krzyżową w takich obrazach. Wszystkie chyba stacje są, tylko są, widzicie, z drugiej strony też. To już pokażemy. A tutaj mamy kamienie. Nie wolno na to stawać. Choineczki już są przygotowane na przystrojenie kościoła, na święta. Tam mamy chrzcielnicę chyba.
No i tutaj aż rzeczywiście z ciekawości zajrzę. Tak, oczywiście. Z drugiej strony też są właśnie na tych obrazach, ale one muszą być stare. Jejku. Cała droga krzyżowa jest właśnie w tych obrazach. Coś pięknego. No ale to wszystko. No i tak, to jest właśnie ta klasztor Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Tak tam wyczytałam. Tu byłam, Wszędobylska samochwała.